Porwanie syna Piaseckiego, to co robiła wtedy milicja, jak działały służby, to jest jeden do jednego, jak się to działo przy porwaniu Krzysztofa Olewnika.
W magazynie Konfrontacja pozornie wracam do sprawy historycznej. Co ma wspólnego milicja i policja? Czy polityka zawsze waży nad sprawami kryminalnymi, gdzie pojawiają się ludzie władzy i służby? Na przełomie lat 50. i 60. na warszawskich ulicach rozgrywały się sceny niczym z amerykańskich filmów gangsterskich. Bandyci strzelają bez ostrzeżenia, rabują utarg ze sklepu, napadają na strażników przed pocztą i atakują konwój z utargiem z centralnego domu towarowego. Bezpieka i milicja podejrzewają, że za napadami warszawskimi mogą stać ci sami ludzie, którzy dla okupu porwali Bohdana Piaseckiego, syna wpływowego polityka, przewodniczącego Stowarzyszenia PAX, a przed wojną przywódcy faszystowskiej falangi. Wśród tysięcy podejrzanych są ludzie z pierwszych stron gazet, aktorzy, politycy, dziennikarze, a nawet seryjny zabójca kobiet. W końcu na trop bandytów wpada oficer z prowincji. W nagrodę zostaje wyrzucony z milicji.
Bolesław Piasecki był przewodniczącym Stowarzyszenia PAX, później został posłem, ale był politykiem, miał ogromne wpływy, miał ogromne pieniądze, posiadał także własną prasę. On od początku uważa, że jest to porwanie polityczne. Około 200 dzieci w Polsce znikało co roku.
Wszyscy kolejni komendanci główni policji pilnowali, żeby z tej sprawy jak najmniej się dowiedzieliśmy z akt milicyjnych, a później.
Stempel, pieczątka i informacja. Utrzymana tajność tego fragmentu ze względu na ważny interes bezpieczeństwa państwa. Co takiego jest ważnym interesem bezpieczeństwa państwa w roku 2024, teraz piątym? Policyjni archiwiści uważają, że ten fragment jest tajny, a dotyczy napadu w Warszawie w 1964 roku.